Ewangelia Marka, rozdział 10, część druga.
A byli w drodze, idąc do Jerozolimy. A Jezus szedł przed nimi i zdumiewali się, a ci, co szli za nim, bali się. I znowu wziął z sobą 12 i począł im mówić o tym, co go miało spotkać.
Dosłownie tekst grecki mówi podchodząc do Jerozolimy i to jest bardzo trafne określenie, bo Jerozolima leży wysoko i idąc do niej podchodzi się. Ludzie, którzy szli z Jezusem, zdumiewali się tym, że idzie do Jerozolimy, bo wiedzieli, że przywódcy narodu nienawidzą go i idąc do Jerozolimy na pewno doprowadzi do konfrontacji z nimi. Bali się tego, co może się stać. A Jezus jeszcze raz spróbował wyjaśnić uczniom, po co idzie do Jerozolimy i jaki jest jego główny cel.
Oto idziemy do Jerozolimy, a Syn Człowieczy będzie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie i osądzą go na śmierć i wydadzą poganom. I będą go wyśmiewać i pluć na niego, ubiczują go i zabiją, lecz po 3 dniach zmartwychwstanie.
Wiele razy Jezus tłumaczył uczniom, że jego głównym celem jest złożyć swoje życie w ofierze za grzechy wszystkich ludzi. Teraz też wyjaśnił, co się stanie, opisał to bardzo dokładnie, ale kiedy to się zaczęło dziać, uczniowie i tak byli przerażeni i zaskoczeni i nie spodziewali się zmartwychwstania.
I przystąpili do niego Jakub i Jan, dwaj synowie Zebedeusza, i rzekli: Nauczycielu, chcemy, abyś nam uczynił, o co cię prosić będziemy. A on rzekł do nich: Co chcecie, abym wam uczynił? A oni mu rzekli: Spraw nam to, abyśmy siedzieli w chwale Twojej, jeden po prawicy Twojej, a drugi po lewicy.
Jakub i Jan najwidoczniej nie potraktowali słów Jezusa poważnie. Spodziewali się, że zwycięży i troszczyli się o to, żeby w tym królestwie, o którym mówił, przypadły im najważniejsze stanowiska.
A Jezus im powiedział: Nie wiecie, o co prosicie.
Czy możecie pić kielich, który ja piję, albo być ochrzczeni tym chrztem, którym ja jestem ochrzczony? Odpowiedzieli mu: możemy. Wtedy Jezus rzekł im: Kielich, który ja piję, pić będziecie, i chrztem, którym jestem ochrzczony, zostaniecie ochrzczeni. Ale sprawić, abyście zasiadali po mojej prawicy czy lewicy, nie moja to rzecz, przypadnie to tym, którym zostało zgotowane.
Uczniowie nie wiedzieli, o co proszą, ale bardzo chętnie chcieli przyjąć los Jezusa. On im odpowiedział, że w jakimś stopniu podzielą jego los, ale co do zaszczytów, to decyduje o nich kto inny.
Gdy to usłyszało 10, poczęli się oburzać na Jakuba i Jana. Ale Jezus, przywoławszy ich, rzekł do nich: Wiecie, że ci, których uważa się za władców narodów, nadużywają swej władzy nad nimi, a możni ich rządzą nimi samowolnie.
Pozostali uczniowie też myśleli o zaszczytach w Królestwie Jezusa i byli oburzeni, że Jan i Jakub takich podeszli. Jezus wtedy zaczął im tłumaczyć, że w Jego Królestwie obowiązują inne standardy niż te, do których przywykli. Użył określenia władcy narodów, czyli władcy pogańscy. Mówił, że oni nadużywają swojej władzy. Natomiast w Jego Królestwie ten, kto ma władzę, ma postępować inaczej.
Lecz nie tak ma być między wami, ale ktokolwiek by chciał być między wami wielki, niech będzie sługą waszym. I ktokolwiek by chciał być między wami pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Albowiem Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swe życie na okup za wielu.
W Królestwie Jezusa przywódca ma służyć. Jest o tyle ważny, o ile daje coś tym, którym przewodzi. Najwięcej daje Jezus, bo daje swoje życie za okup za wszystkich ludzi. A ci, którzy dzięki temu wejdą do tego królestwa, mają mieć podobną postawę.
I przyszli do Jerycha. A gdy wychodził z Jerycha, on i jego uczniowie i mnóstwo ludu, syn Tymeusza, Bartymeusz, ślepy żebrak, siedział przy drodze.
Słowo bar oznacza tym, to oznacza syn.
Ten człowiek był żebrakiem, czyli człowiekiem, który nie mógł sobie sam poradzić, nie mógł na siebie zarobić, mógł tylko żebrać, mógł żyć z tego, co mu ludzie dadzą.
Usłyszawszy, że to Jezus z Nazaretu, począł wołać i mówić: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. I gromiło go wielu, aby milczał, a on tym więcej wołał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną.
Ten żebrak nazwał go synem Dawida, czyli uznał go za Mesjasza. Wielu, którzy szli z Jezusem, chciało go uciszyć.
Wtedy Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I zawołali ślepiego, mówiąc mu: Ufaj, wstań, woła cię.
Jezus jednak usłyszał jego głos i zobaczył, że ten człowiek naprawdę wierzy.
A on zrzucił swój płaszcz, porwał się z miejsca i przyszedł do Jezusa.
Ten płaszcz dla Bartymeusza na pewno wiele znaczył. Mógł na nim siedzieć, mógł też w nocy pod nim spać i ponieważ był ślepy, trudno by mu było go znaleźć, ale on w tym momencie liczył tylko na Jezusa.
A Jezus, odezwawszy się, rzekł mu: Co chcesz, abym ci uczynił? A ślepy odrzekł mu: Mistrzu, abym przejrzał. Wtedy mu rzekł Jezus: Idź, wiara twoja uzdrowiła cię. I wnet odzyskał wzrok i szedł za nim drogą.
To jest kolejny cud, który wzmacnia wiarę, która już jest. Ten człowiek szedł potem z Jezusem.
Do góry podnosimy wzrok, by wyruszyć starczy jeden krok. Równego marszu dźwięk nam gra, psy szczekają, wiara naprzód gna. Kto w Jezusa wierzy, przyjacielem nam, nigdy pośród braci nie zostanie sam. Kto maruder, tego gryzą psy. Kto w Jezusa wierzy, przyjacielem nam, nigdy pośród Braci nie zostanie sam, kto maruder tego gryzą psy. Chciałby pojąć nas ten cały świat i zazdrości nam za grzechu krat. Nienawidzą jedni, inni kochać chcą, nam to jedno, my mówimy wciąż. Na Golgocie przelał Jezus krew i odwrócił od nas słuszny Ojca gniew. Kto nie wierzy piekła, ujrzy mrok. Na Golgocie przelał Jezus krew i odwrócił od nas słuszny Ojca gniew. Kto nie wierzy piekła, ujrzy mrok. Do zaciągu wzywa dzisiaj święty Pan, od zarania wieku wciąż ten sam. Znajdzie życie każdy, kto zaufa Mu i na zawsze z Bogiem będzie już. Wąską ścieżkę wybierz, idź pod prąd, na szerokiej drodze bije czar ci swąd, za ślepymi pójdziesz, wpadniesz w dół. Wąską ścieżkę wybierz, idź pod prąd, na szerokiej drodze bije czar ci swąd, za ślepymi pójdziesz, wpadniesz w dół.